Siema, z tej strony Eleven, to jest ponownie FNAF World. Ludzie. Ten update to jest jakieś chore gówno. Dodatkowo pisaliście mi, że żeby odblokować wszystkie postacie, trzeba przejść gry i znaleźć jakieś tam ukryte przejścia, ukryty stuff, ukryte rzeczy. What the fuck w ogóle? Mam nadzieję, że mi się to zapisało. Prawdopodobnie tak. Okej. Dobrze, tu są bezużyteczne postacie. Dobrze, zobaczmy, jakie są inne te minigry. Tylko znajdźmy najpierw tam przejście, bo ja się tutaj strasznie, strasznie gubię. God. Okej, spróbujmy może tego Scottiego ruszyć. I zobaczmy, co Balloon Boy ma nam do zaoferowania. Aha, Scottiego nie możemy ruszyć jeszcze. Scotty! Chiki też nie możemy, ale możemy Nightmare Balloon Boya. Okej, więc ten portal prowadzi do spin-offu nazwanego Foxy Fighters. Mój kod został użyty tam. Zmieniony został tam użyty. Nie mogę ci pomóc bez niego. Spróbujmy uwolnić Nightmare Balloon Boya. Foxy Fighters! <laughs> To są te samoloty!
What's this, a space shooter? Holy crap, is that my voice?
On gada!
Voice acting? No! He's gone too far this time. You need to shut this game down.
What the fuck? On gada!
All right, I'm ready for action!
What the fuck?
Sorry I'm late to the party. Fashionably late, of course.
You fucking what, mate?
Let's kick this party into high gear!
Okej, jak się tym steruje? Czym się strzela?
Fools! How dare you challenge me?
Soul Dozer!
Nie!
I should have known it was you. You're not even in the right game!
You fucking what, mate?
I wasn't fully appreciated in my last outing, but now I'm back to show you my full power!
Well, we're here to take back what's ours. This will be your last cameo.
Mój mózg! Nie wiem, jak się strzela, nie wiem czym. Shiftem? Nie shiftem, chwila, czym się strzela, bo ja nie wiem. Shiftem mogę strzelać tylko w ten sposób, dziwne. No ale... What the fuck?
Do a barrel roll! Sorry, I'm not sure what came over me.
Nie rozumiem! Okej, shiftem się strzela, chyba ogarnąłem. To jest jakiś samonaprowadzający shit, ja tutaj nie wiem, co robię, nie mam pojęcia. Ale ta gra jest genialna. I ten voice acting, what the fuck? Czytałem na Reddicie, że jest jakiś voice acting, ale nie spodziewałem się, że aż taki. Ja myślałem, że to jest kilka jakichś losowych słów, tak jak było na przykład w Foxy Exe. You fucking what?
Bingo! Got him!
Mój mózg został agresywnie wygrzmocony. To jest gwałt moralny, co jest grane? Mentalny bardziej niż moralny, mentalny. Co jest?
Bingo! Got him! You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
W sumie nie.
You won't get tired of my voice, will you?
Chyba?
You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
Scott, ty trollu!
You won't get tired of my voice, will you?
Chica, stop! What the actual fuck? What?
Fools. Turn back now and I'll spare your lives. Or more likely I'll just chase you around and kill you anyway.
Słuchaj, nie z takimi gównami sobie radziłem, żebym miał się bać ciebie. On jest z Desolate Hope albo z Desolate Room, prawda? Tak wygląda, na taki styl graficzny. W Desolate Hope i Desolate Room też chciałem zagrać w sumie, ale jakoś nie mogę się do tego zabrać. <laughs> Co jest? Na samym wstępie mój mózg został przeciążony. Hardo. Oj, torpedy jakieś. Nie rozumiem, co jest grane, absolutnie nie rozumiem. Moja głowa. To jest zarazem tak genialne i tak mnie strollowało. Okej.
At least I went down in a blaze of glory.
Jeden z naszych padł. Nightmare Chica. To chyba niedobrze. Długo go musimy tak bić? To są jakieś power-upy, co musimy zbierać. To nam pozwala strzelać z większą siłą rażenia, z różną siłą rażenia. Oh god. Co się dzieje? Nie wygramy tego, bo za mało mam życia.
Impossible! You haven't seen the last of me! Oh, actually, yes. This is the last you'll see of me.
Great job, guys. Gals. I see the processing core. Let's blow it up and get out of here.
What? Oh god, to jest epickie! To jest absolutnie fenomenalne! Ale trzeba będzie się wrócić i zrobić niektóre rzeczy inaczej z tego, co wiem, żeby móc dostać jakieś nowe postacie. Oh fuck my life! Nightmare Chica. Musimy powoli zamieniać wszystkich, więc... Oj, Springtrap, ja tak cię lubię. Zamiast Spring Bonnie możemy dać Jacko Chicę. Na razie zostawiam te najlepsze postacie, jakie mam i usuwam te, co uważam za słabsze. Trzeba znaleźć teraz kolejny jakiś nasz obiekt, ponieważ... Aha, tu jest boss finalny, do którego nie chcę się jeszcze zbliżać. Chica załatwiona. Maszyna do kawy z The Desolate Hope, czy Room. To mam załatwione. Chociaż wiem, że trzeba załatwić jeszcze FNAF 57 Freddy in Space trzeba załatwić w troszeczkę inny sposób i tam są jakieś dziwne przejścia pomiędzy ścianami, tak przynajmniej czytałem. Z waszych komentarzy tak wynikało. Okej, po Halloweenowym update'cie i w ten sposób się odblokowuje inne postacie. Po Halloweenowym update'cie nasz kod został zużyty, żeby zrobić inne spin-offy. Och, co za indignity. Nie pamiętam, co to słowo było. No ale jakaś uraza tak czy inaczej, dobra. Myślę, że teraz powinienem znaleźć coś, co pomoże mi walczyć jakoś ze Scottem, chyba. Tak by się chyba powinno to teraz rozgrywać, tak? Albo jestem w błędzie. Okej, więc wyczytałem właśnie, że w grze, w minigrze z Freddym, Freddy in Space, można znaleźć aż 9 cupcake'ów. I chyba zebranie 9 cupcake'ów odblokowuje kolejną postać. Zobaczmy więc, spróbujmy je znaleźć. Na hama. Obczajamy każdą możliwą ścianę. Jak to się sterowało? X i Z, dobra. Każdą możliwą ścianę. To będzie mordęga. Już dostałem, naprawdę. Tam się trzeba będzie wrócić, spoko. Ogarnąłem już wcześniej, że kamery można rozwalać, więc je rozwalajmy. Pierwszy cupcake. Dobrze, jest pierwszy z 9. Te kamery chyba nawet nie rozwalimy. A może musimy wszystkie rozwalić? Nie wiem, spróbujmy. Przejdźmy do gry na 100%. Maksymalne 100%. To będzie ciężkie. Każda ściana musi zostać sprawdzona dogłębnie.
Chociaż wypadałoby chyba najpierw. O! Tu jest ukryta jedna ściana, no przecież to było oczywiste prawie, że tu jest. Dobra, okej. Więc już mam jakiś power up, super. Trzeba sprawdzać wszystkie ściany. Damy sobie radę. Chyba. Może tych kamer nie trzeba niszczyć jednak. Oby nie. Nie, chyba nie trzeba. Nie, nie trzeba, dobra, nieważne. Okej, o. Tu jakieś przejścia mogłyby być. Potrzebowałbym sprężyny, żeby mieć pewność jakąś. Może jak zbiorę sprężyny, to będziemy sprawdzać tak dogłębnie jakoś, bo wtedy mamy możliwość zobaczyć dużo, dużo więcej, skoczyć w wyższe miejsca, sprawdzić dużo więcej od razu, a nie wracać się milion razy do różnych miejsc. Okej, tutaj, nie, tutaj też nie. Tutaj nie, chyba nie. Trzeba podskakiwać, bo mogą też być takie miejsca gdzieś wyżej położone. O god, sprawdzenie całej mapy będzie troszeczkę mozolne, no ale trzeba to zrobić. It has to be done. Nie wiem, czemu mi się nie odblokowała żadna inna postać, to znaczy się żadne inne minigry. Zakładam, że muszę chyba najpierw to zrobić. Zatem spróbujmy. Ta muzyka w tej minigrze niszczy. Gdzieś tutaj? Nie. Ze sprężyną trzeba będzie się wrócić. Tutaj jest jakiś brakujący klocek u góry. Zastanawiam się, co to może oznaczać. Może tam coś jest, ale tu wszystko może coś oznaczać. To jest ten ból. Freddy in space was always... Freddy was always destined for space. Dobrze, okej. Okej. Po prostu to przejdźmy. Przebiegnijmy to. Zdobądźmy najważniejszy upgrade, którym będzie sprężyna. I postaramy się zrobić całą resztę. Tam już nie wrócimy, right? Nie, nie teraz. I tak na początek mapy musimy wrócić, więc spoko. Easy. Poradzimy sobie. Ej! No zostaw. Dostaję po bułach jak debil, no. A serce też dostaje. No dobra, nie jest źle. Fuck! Dziękuję. Wami się zajmę potem, nie chce mi się czekać. Po prostu biegnijmy przed siebie. Kolejne serduszko. Dobra, trzymamy się spoko ze zdrowiem, nie jest źle. Powiedział, dostając w ryj. Tu jest kolejny cupcake, z tego co pamiętam, więc przejdźmy się tutaj.
Zawsze jakiś upgrade, zawsze będziemy mocniej bić. To zawsze jest dobre. Jest, dziękuję. Tutaj coś? Cokolwiek? Chyba nie. To jest szaleństwo. Madness. I ten voice acting dalej mi w głowie miesza. Zaraz, to ile mamy cupcake'ów? Zebraliśmy raz, dwa, trzy. To jest trzeci. Wiecie co? Może ja sobie zacznę zapisywać. Fuck! Zacznę sobie zapisywać. Załóżmy w telefonie, niech będzie. 3. Tylko żebym nie zadzwonił pod numer 3. Co mnie bije? Zasrańcu! There is no pause button. No, rozumiem, I get it. Dwa serca aż, dziękuję. Jak miło. Ja myślę, że najpierw zbierzemy tą sprężynkę, będziemy potem łazić. To jest moja taktyka. Taktyka, no. Po prostu nie chce mi się 1000 razy łazić między nimi, tak? 1000 razy sprawdzać rzeczy, których niekoniecznie mam jak znaleźć na chwilę obecną. Tutaj coś w ścianach? Nie. Miałem potem sprawdzać, no ale oczywiście, to ja, to ja. Fucking. Dziękuję. Oczywiście musiałem dostać, ale nie jest jeszcze źle z tym zdrowiem. Okej. To był fart, że nie dostałem przedtem. Okej, żyjemy. 78% życia, nie jest źle. Tutaj coś? Nie. Hops, kolejne życie i sprężynka. Dobra, więc teraz możemy wrócić na początek gry od razu i szukać, potem pójdziemy dalej. Mamy 3 cupcake'i i sprężynkę. W sumie nie sprawdziłem jednej rzeczy, a chcę sprawdzać każdą ścianę, bo to może być istotne. Tutaj nigdzie nie. To jest szaleństwo, do góry też można gdzieś w ścianę wskoczyć? To się boję aż, no. Ile tego może być? Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic. Najwyżej się będę wracał, jak mi czegoś będzie brakować. A co jak zajdę za daleko bez żadnego jakiegoś cupcake'a i go pominę? Będzie trzeba od nowa, right? Oh fuck. Tutaj raczej nic nie będzie. Zbyt krzywy teren.
Okej. Więc ja się mieszczę w dwóch stopniach, a nie trzech. W tych dwóch kratkach dziwnych. A to oznacza, że tamte dwie kratki, co widziałem, czy tam była jedna kratka chyba, może się tam mogę zmieścić. Nie, tam była chyba tylko jedna kratka, prawda? Okej. Wey! Padaj na pysk. Miejmy to za sobą. Spokojnie. To jest czwarty cupcake? Dostałem sprężynkę i to będzie czwarty cupcake. Tutaj nigdzie nie wskoczymy? Nie. To wracamy na początek gry. Wow. Jeszcze 5. Jasna cholera, gdzie? Szósty wszyscy wiemy, gdzie jest. Siódmy, ósmy. No nie wiem, nie mam pojęcia. Więc mamy prawdopodobnie coś, co jest szóstym cupcake'iem. Tam przeskoczyć nie może. Tam można przeskoczyć? Myślałem, że można. O Jesus, jak się zlękłem. Tutaj? Na samym początku gry tym bardziej to by było jeszcze bardziej, nie wiem, trolujące, żeby to schować. Mam 5 cupcake'ów z 9. Słabo. Okej, sprawdźmy tutaj. Źle, w złą stronę. Okej, mam nadzieję, że się tutaj będę mógł jeszcze wrócić. Każdą ścianę. Na tyle, na ile możemy ją sprawdzić. 6 cupcake'ów? Problemo. Tam chyba nie chcemy jeszcze iść. Na pewno jest ich 9? Dobra ludzie, ja obszukałem całą mapę. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to może być. Najwyżej może te dwa cupcake'i ostatnie uda mi się znaleźć tam dalej. Chociaż nie wiem, czy tam dalej da się wrócić jakkolwiek potem. Jeżeli nie uda się, no to już po prostu zrobię to poza odcinkami. Ewentualnie wam pokażę, gdzie ten ostatni cupcake był. Chociaż mam nadzieję, że jeszcze trafię wszystko. Zebrałem chyba wszystko, co możliwe. Tutaj już więcej nie będzie, bo jedno było. Obczaiłem każdą ścianę, nawet skakałem przy ścianach. No nie ma odwrotu. Okej, to mam 7 cupcake'ów, czyli jeszcze jeden muszę znaleźć. Nie, 8. Teraz 8. Jesus, ale to nawala.
Jaki rozpierdziel. Tylko tutaj nie ma żadnych ścian, to mnie martwi. To mnie bardzo martwi, że tutaj ścian nie ma. Potem też nie będzie, prawda? Bo jest tylko walka ze Scottem praktycznie znowu. Troszkę słabo. Ech, nie widzę tego. Musiałem coś pominąć. Ale może za 8 cupcake'ów też coś dostaniemy. A tutaj coś? Nie, tutaj się nie da nawet wrócić. Trzeba go zabić, zanim on zabije nas. Okej, a sprawdźmy tą ścianę na szybko. Come on! Nie, nie ma. Purple Guy. Super. Czyli dostaliśmy wszystkie postacie. Cool. Perfekto. Dobra ludzie, odblokowaliśmy dwie postacie. Dostałem moją dawkę mindfucku na dziś. Speed Song Slasher. <laughs> Slasher, naprawdę. Dobra, dostałem moją dawkę mindfucku na dziś. Mam nadzieję, że wy też. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie i tak jak zawsze. Trzymajcie.